Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Skywarsów na moim kanale. W sumie nie wiem, który to jest odcinek, ale chciałbym wam przypomnieć, że w opisie co sto lajków dostaniecie voucher na Super V I P a na trzydzieści dni, więc myślę, że warto dobijać mi te laj-, lajki, bo tutaj co sto lajków będzie voucher na Super V I P a, czyli coś takiego jak ja posiadam, tylko ja posiadam odpowiednik, czyli youtubera, a youtuber posiada to samo co Super V I P, więc myślę, że warto, bo naprawdę fajnie się gra na Super V I P-ie, czy tam youtuberze, no ja mam youtubera, nie? Więc okej, może sobie pójdziemy tutaj, bo już trochę więcej ogarniam. Może nie dużo, tak jak powinienem, ale więcej. <laughs> Więc może tak o, pierw się tepniemy na ten środeczek. Jest! Jak ledwo się... Wow, naprawdę ledwo się po prostu tu dostałem, nie? No prawie przerzuciłem tą perłą. Zbieramy itemki. Idziemy do góry. Muszę się tak o, wziąć sobie tą... O, o, siekierkę. Dobra, mam siekierę. Zbieramy do końca. Fuck. <laughs> Jestem przyzwyczajony, że na kontrolu mam sprint. A, mam już spodnie. Jezu, teraz klaty nie dostanę pewnie. No, tu już byłem w tej skrzynce? Nie, nie byłem. Nie mam klaty i butów. No i teraz oczywiście tego nie dostanę, bo dlaczego niby miałbym to dostać? Oh, shit. Okej. No, tu jest enchant. Co ja mogę zenchantować? To mogę zenchantować. O, protection, nice. Myślałem, że nie wejdzie. No i nie mam nic do zenchantowania, bo to i tak nie będzie lepsze. U, więc co? Ogarniamy sobie item... E, nie itemeczki, tylko ziomeczków. Do tego nie chcę zbytnio iść. I zostałem tylko ja. I kto jeszcze? Halo, halo. No dobra. Jak widać, musimy chyba do tego zioma iść. Chociaż tam jest dwóch! Oni się biją, więc gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta, czyli tym trzecim jestem ja. He. Dobra, jeden spadł. Zaraz użyję sobie super skoczka, bo też posiadam. Eee, szybko jabłuszka wywal, gdzie jest to piórko? Tu jest piórko. Okej, spadł, jest! On ma wodę, on ma wodę, on ma wodę. Dobra, za, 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 zatarasowałem mu wodę, więc teraz powinien spaść. Tylko gdzieś tu jeszcze... A, he, spadł, wygrałem. Jest! Pierwsza arena na tym filmiku i od razu wygrałem, więc zobaczymy się na kolejnej arenie, którą również wygram. Widzicie, nałapałem skilla. Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie, mamy tutaj już itemeczki, tu jest kolejna skrzyneczka, jeszcze jedna tu. Bardzo lubię tą arenę. No jeżeli ktoś od razu przewinął do tego momentu, to przypominam, że w opisie co sto lajków będą vouchery na Super V I P a na trzydzieści dni, więc dobijajcie lajki. No.
E, mamy tutaj wszystko. Okej. Teraz zostanę tutaj dwa stałe itemki, bo mam super skoczka i perłę. Wszystko do teleportacji mam. Um. Dobra, nie, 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 nie. Ja od razu się tepać na środek. Mam jeszcze super skoczka. szesnaście śnieżek w jednej skrzynce znalazłem, lol, nieźle. Dobra, ubieramy się od razu. O, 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 mam, a mam to już. Bierzemy do końca itemki. Tu już byłem, tu już... Tu nie byłem. A, nie mam hełmu, a dobra, mam. Więc wykopujemy sobie... O, o. Gdzie, gdzie, gdzie ktoś? Tu, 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 tu. Jest, zginął, padnął, padł. <laughs> Ale coraz, właśnie mam dobrą pasę do Skywarsu, więc oby się to nie zepsuło. Szybko enchantujemy sobie mieczyk na Sharpness jeden. O, bierzemy, bierzemy blok. Mm, enchantujemy sobie budki na... Hmm, nie najlepiej. No i jeszcze chcę sobie zenchantować hełm na Unbreaking, Boże, co za słabość. Dobra, jeszcze możemy, możemy jeszcze budki zenchantować. Jeszcze raz, może protection wejdzie. Weszło protection. Okej. Okay. Teraz, dobra, na razie wiem, że mam jeszcze, o Boże, jak jasno. Wiem, że mam jeszcze blok żelazny i mogę zrobić sobie klatę na przykład. Oby nie, nie zauważył, okej. Papa! Jest, jest, jest! O, on ma, o kurde. O kurde! Wygrałem, nie! Dobra, ale no, to można uznać, że wygrałem, bo on tak... Hmm, słabo. No dobra, kolejna arena. Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. Bierzemy już tutaj szybko itemki. Gdzie, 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 gdzie tu, tu jest jedna skrzynka, druga. Nie wiem, czy jest jakaś... Mm, buduj. Jest trzecia, jest trzecia. Bierzemy też itemki. Nic ciekawego, powiem szczerze. Znaczy, no mamy żelazny miecz, więc to, to jest już nieźle. Nie, no nie jest najgorzej. Więc o, teraz czekamy na perełkę. I standardowo, tak samo jak vouchery w opisie, tepamy się na środeczek. Obym trafił, obym trafił. Jest, trafiłem i spadłem. <laughs> Ale trafiłem. Dobra, bierzemy. O, pięknie. Bierzemy itemki stąd, o stąd. Okej, teraz jeszcze musimy się do góry podbudować. Mam nadzieję, że nikt nas stąd nie ściągnie. A, ja się tu obuduję i zbieram itemki. Klatę by mi się przydało, proszę, niech się trafi klata w tej. Jest! Widzicie? Coraz lepiej mi idzie. Ciekawe, czy jest tu enchant. No, nie chce mi się szukać i powiem tak o szczerze, że wywalę sobie to. Nie! Nie!
<laughs> Boże. Jak? Dlaczego tak zlamiłem? Dlaczego? Dobra, za tą arenkę, z, za to, że tą przegrałem, zrobię jeszcze jedną arenę. Okej, jesteśmy na kolejnej arenie, zbieramy sobie od razu, od razu, jak najszybciej się da! Zbieramy itemki. Um, I zauważyłem coś takiego, że im lepsze itemki na start, tym gorzej w rundzie. Coś takiego? Chyba to chciałem powiedzieć. <gasps> To jest skrzynka? Nie, to jest złoty blok. Dobra, na razie mam nadzieję, że mnie nikt nie zrzuci na wszelki wypadek i tak wyleję sobie wodę. Ale idziemy, idziemy, idziemy szybciutko na to, co? Nie, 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 nie! Wiedziałem, wiedziałem! Nie! Mmm, fucking shit. Dobra. Rekompensata za tą arenę. Jeszcze jedna, ostatnia. Przysięgam, ostatnia. Tak niestandardowo zaczniemy sobie jeszcze w tej kapsule tutaj, o tej, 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 tej. A propos poprzedniej arenki. Bardzo, bardzo dużego miałem pecha. Bo już doszedłem na tę dżunglową i nagle ktoś mnie zaczął zrzucać. No nie no, Timmy, Timmy, masz farta, widzę, widzę, farta masz. No, no ale no właśnie to ja. To ja, ja mam właśnie takiego farta wszędzie, zawsze i gdzie się da tylko. E, bierzemy miecz, kobla, to, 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 w jakimś tam ułożeniu. I gdzie teraz? Od razu na środek. Od razu na środek, od razu na środek. Jeszcze na koniec poprzedniej areny próbowałem dorzucić perłę, ale no też mi nie wyszło. Dobra, na środek udało mi się. Więc jest już plus, od razu biorę miecz. Biorę miecz, żeby po prostu nie mieć zdziwienia. Słyszałem kogoś. Uff, tam, to, to, tam ktoś spadł. Ktoś aktywował super skoczka, więc może próbować na środek, nie? Nie. E, którejś skrzynki jeszcze nie zebrałem. Tu nie zebrałem, dobra. Czego mi brakuje? Brakuje mi klaty i butów. No oczywiście tego nie mam. Hmm, kogo by tu próbować sobie ewentualnie zabić? Hmm. Ten jest najbliżej. Może ja się przed nim schowam. <laughs> Ale lamer. Dobra, ale nie zabiłem go. On zginął? Nie, myślałem. Może... Dobra, wydostajemy się na górę. Jest enchanting! Sharpness one! Nice. Ziome, nice. Nie, nie, nie! Nie, kur... Nie. Dobra, koniec odcinka. To by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę, skomentujcie ten film, zasubskrybujcie mój kanał, żebym miał lepszą pasę w Skywars i żebym więcej aren wygrywał. To by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zróbcie to, co mówiłem, zasubskrybujcie kanał i dawajcie, nabijajcie te lajki, bo w opisie co sto lajków będzie voucher na Super V I P na trzydzieści dni, więc to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, Nie wiem, po co to powtarzam trzeci raz. Cześć! Tak więc, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka. Lognij do opisu, znajdziesz tam więcej informacji na mój temat. No to już chyba wszystko. Siemka!